Że najważniejszy jest dobry humor. Wszystko dla Was. Dzięki temu oglądajcie kanał StarTV. Tutaj mamy dobrego kierowcę, zawodowiec.
Thank you. Хорошо.
Wszystko robi, jedzie pod prąd, staje w każdym miejscu.
Yes. Da, da.
Prawdziwy, prawdziwy anarchista. <laughs> Jeździ pod prąd, bez hamowania.
One, two, three. Schumacher!
<laughs> Tutaj nie używa się świateł ani sygnałów dźwiękowych. Tu się jeździ na czuja.
Is no drink, no hashish.
No drink, no haszysz.
No, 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 no.
Tak. Wypił tylko 2 litry wypił.
Normal.
<laughs> Wypił za 2 litry wina. <laughs>
Oh, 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 oh. One, two, three, stop!
<laughs> Tak się jeździ po Hurghadzie nocą. Każdy ma po litrze wody i ostra jazda bez trzymanki. <laughs>
La, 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 la.
O, i muzykę też wkluczają.
Muzyka, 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 muzyka.
Muzyka musi być.
Ho, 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 ho. Hej, wala! Ha!
في المولد، في المولد، في المولد،
Schumacher!
<laughs>
في المولد، في المولد.
Seagull, yeah?
Jest, ciekawe.
شفت الجدع مسنون والدمع دبل عليه، قلت له يا صاحبي دي
Trudno jest wjechać na tym skrzyżowaniu, bo niektórzy jeżdżą bez świateł, ale my się bawimy nieźle. <laughs> Tak się jeździ w Hurghadzie. <laughs> Nie zapomnij suba. Nie zapomnij suba kanału 1, 2, 3, 4. Hej. Jesteśmy przy hotelu.